Straszliwe proroctwo sprzed stu siedemdziesięciu lat właśnie zaczyna się spełniać w Polsce, a kluczowy polski przywódca stoi w centrum tych wydarzeń. Najbardziej niepokojące jest to, że przepowiednia nie dotyczy tylko teraźniejszości. Ujawnia również to, co dopiero nadejdzie. Nadprzyrodzone znaki pojawiają się w całym kraju, nie pozostawiając nikogo obojętnym. Obraz Jana Pawła drugiego w Watykanie płacze krwawymi łzami, a wizje prorocze świętych i mistyków zaczynają nabierać realnych kształtów z przerażającą precyzją. W samym sercu tych wydarzeń stoi prezydent Polski, którego imię dźwiga ciężar wiekowej przepowiedni. Istnieje pewna liczba, która od stuleci pojawia się w kluczowych momentach historii narodu, liczba czterdziestej czwartej. To ona, w zdumiewający sposób, powiązała dojście Andrzeja Dudy do władzy z pradawnymi wizjami. Wielcy katoliccy prorocy przewidywali nadejście czasu, gdy naród polski zostanie wystawiony na próbę jak nigdy dotąd i że pojawi się konkretny przywódca, aby poprowadzić Polskę przez ostateczne wyzwania. Ale zanim nadejdzie chwila chwały, czekają nas doświadczenia, które przetestują wiarę do granic możliwości. Tylko ci, którzy pozostaną wierni aż do końca, będą świadkami majestatycznej przemiany, która odmieni losy naszego kraju. Jak to możliwe, że liczba czterdziestu czterech pojawia się z taką dokładnością w ważnych momentach historii? Dlaczego teraz obraz Jana Pawła drugiego płacze krwawymi łzami? I jakie jest prawdziwe duchowe znaczenie prezydentury Andrzeja Dudy? W tym nagraniu odkryjesz, w jaki sposób wszystkie te znaki łączą się i dlaczego Polska znajduje się w centrum przepowiedni, która może na zawsze zmienić los chrześcijańskiej Europy. Już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku Adam Mickiewicz, pisząc Dziady C Z trzy, doświadczył nadprzyrodzonego objawienia. Słowa, które pojawiły się w jego umyśle, zdawały się pochodzić z innego świata. Wizja księdza Piotra mówiła o obrońcy Polski, którego imię to czterdziestej czwartej. Te słowa nie dawały Mickiewiczowi spokoju przez lata. Przez sto siedemdziesiąt lat uczeni starali się odszyfrować tajemnicę liczby czterdziestu czterech, a prawda okazała się głębsza niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Stefan Ossowiecki, wybitny katolicki wizjoner, odkrył w młodości zdolności jasnowidzenia, które wykorzystywały osoby takie jak Józef Piłsudski. Jego wizje Polski były zarówno zdumiewające, jak i przerażające, narodowi groziły cierpienia. Lecz ostatecznie został wybrany przez Boga do wyjątkowej roli w dziejach świata. Ossowiecki przewidywał, że Polska przetrwa, bo od początku świata została przeznaczona do szczególnego zadania. Ostrzegał jednak przed nadchodzącymi próbami, czasem, gdy Bóg ukarze wiele narodów, odbierając im zdolność do rodzenia potomstwa jako karę za grzechy. Dziś, w obliczu kryzysu demograficznego Europy, te słowa nabierają przerażającej aktualności. Polska, wciąż wierna katolickim wartościom, zachowuje tradycyjne rodziny, podczas gdy inne narody tracą fundamenty. Czy to przypadek? A może wypełnienie się starożytnej przepowiedni? Teresa Neumann, niemiecka mistyczka ze stygmatami, otrzymała wizję, w których prorok Eliasz objawił los Europy i wyjątkową rolę Polski. Polska będzie krajem wyróżniającym się mądrością i siłą, a jej językiem będą ogłaszane prawa nowego porządku. Warszawa ma stać się duchową stolicą Europy. Dziś widzimy, jak Polska przewodzi katolickiemu oporowi w Europie, sprzeciwiając się świeckim narzuceniom Brukseli i stając się duchowym sercem chrześcijaństwa. A najbardziej zdumiewający fakt, powiązania między przepowiedniami a prezydenturą Andrzeja Dudy sięgają poza zwykły przypadek. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku zginął Lech Kaczyński, a dokładnie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery dni później Duda objął urząd prezydenta. Liczba tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok nie jest przypadkowa, tworzy nadprzyrodzony wzór, pokazujący rękę Boga działającą w historii Polski. Decyzje Dudy, w tym sprzeciw wobec kwot uchodźców czy obrona tradycyjnych wartości katolickich, realizują proroctwa i przygotowują grunt pod duchową przemianę, przewidzianą przez wielkich wizjonerów. Ale przepowiednie ostrzegają także o trudnych próbach, które jeszcze nadejdą. Wewnętrzne podziały, konflikty i presje demograficzne mogą wystawić naszą wiarę na najtrudniejszą próbę. Tajemnica liczby czterdzieści cztery łączy wydarzenia oddzielone wiekami. Rok Powstania Warszawskiego, dni między Smoleńskiem a zaprzysiężeniem Dudy, wszystkie tworzą mistyczny wzór wskazujący, że Polska została wybrana do wyjątkowej misji w czasach ostatecznych. Proroctwa spełniają się z niepokojącą precyzją, a znaki mnożą się w całym kraju. Andrzej Duda stoi w centrum tej przemiany nie przez przypadek polityczny, lecz z Bożego przeznaczenia. To, co obserwujemy, to nie tylko zmiany polityczne, lecz realizacja boskiego planu, który może przemienić naszą ojczyznę i całą Europę. Czy chcesz być świadkiem, jak starożytne proroctwa stają się rzeczywistością? Zapisz się na nasz kanał, aby nie przegapić żadnego nagrania i pozostań na bieżąco z nadprzyrodzonymi znakami oraz wizjami dotyczącymi Polski i całej Europy. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, czy Andrzej Duda rzeczywiście jest tym przepowiedzianym przywódcą. Niech nasze oczy i serca pozostaną otwarte, by zrozumieć majestat planu, który Bóg realizuje przez Polskę. Proroctwa się wypełniają. Bądźmy tego świadkami razem. Straszliwe proroctwo sprzed stu siedemdziesięciu lat właśnie zaczyna się spełniać w Polsce, a kluczowy polski przywódca stoi w centrum tych wydarzeń. Najbardziej niepokojące jest to, że przepowiednia nie dotyczy tylko teraźniejszości, ujawnia również to, co dopiero nadejdzie. Nadprzyrodzone znaki pojawiają się w całym kraju, nie pozostawiając nikogo obojętnym. Obraz Jana Pawła drugiego w Watykanie płacze krwawymi łzami, a wizje prorocze świętych i mistyków zaczynają nabierać realnych kształtów z przerażającą precyzją. W samym sercu tych wydarzeń stoi prezydent Polski, którego imię dźwiga ciężar wiekowej przepowiedni. Istnieje pewna liczba, która od stuleci pojawia się w kluczowych momentach historii narodu, liczba czterdziestej czwartej. To ona, w zdumiewający sposób, powiązała dojście Andrzeja Dudy do władzy z pradawnymi wizjami. Wielcy katoliccy prorocy przewidywali nadejście czasu, gdy naród polski zostanie wystawiony na próbę jak nigdy dotąd i że pojawi się konkretny przywódca, aby poprowadzić Polskę przez ostateczne wyzwania. Ale zanim nadejdzie chwila chwały, czekają nas doświadczenia, które przetestują wiarę do granic możliwości. Tylko ci, którzy pozostaną wierni aż do końca, będą świadkami majestatycznej przemiany, która odmieni losy naszego kraju. Jak to możliwe, że liczba czterdziestu czterech pojawia się z taką dokładnością w ważnych momentach historii? Dlaczego teraz obraz Jana Pawła drugiego płacze krwawymi łzami? I jakie jest prawdziwe duchowe znaczenie prezydentury Andrzeja Dudy? W tym nagraniu odkryjesz, w jaki sposób wszystkie te znaki łączą się i dlaczego Polska znajduje się w centrum przepowiedni, która może na zawsze zmienić los chrześcijańskiej Europy. Już w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku Adam Mickiewicz, pisząc Dziady C Z trzy, doświadczył nadprzyrodzonego objawienia. Słowa, które pojawiły się w jego umyśle, zdawały się pochodzić z innego świata. Wizja księdza Piotra mówiła o obrońcy Polski, którego imię to czterdziestej czwartej. Te słowa nie dawały Mickiewiczowi spokoju przez lata. Przez sto siedemdziesiąt lat uczeni starali się odszyfrować tajemnicę liczby czterdziestu czterech, a prawda okazała się głębsza niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Stefan Ossowiecki, wybitny katolicki wizjoner, odkrył w młodości zdolności jasnowidzenia, które wykorzystywały osoby takie jak Józef Piłsudski. Jego wizje Polski były zarówno zdumiewające, jak i przerażające, narodowi groziły cierpienia. Lecz ostatecznie został wybrany przez Boga do wyjątkowej roli w dziejach świata. Ossowiecki przewidywał, że Polska przetrwa, bo od początku świata została przeznaczona do szczególnego zadania. Ostrzegał jednak przed nadchodzącymi próbami, czasem, gdy Bóg ukarze wiele narodów, odbierając im zdolność do rodzenia potomstwa jako karę za grzechy. Dziś, w obliczu kryzysu demograficznego Europy, te słowa nabierają przerażającej aktualności. Polska, wciąż wierna katolickim wartościom, zachowuje tradycyjne rodziny, podczas gdy inne narody tracą fundamenty. Czy to przypadek? A może wypełnienie się starożytnej przepowiedni? Teresa Neumann, niemiecka mistyczka ze stygmatami, otrzymała wizję, w których prorok Eliasz objawił los Europy i wyjątkową rolę Polski. Polska będzie krajem wyróżniającym się mądrością i siłą, a jej językiem będą ogłaszane prawa nowego porządku. Warszawa ma stać się duchową stolicą Europy. Dziś widzimy, jak Polska przewodzi katolickiemu oporowi w Europie, sprzeciwiając się świeckim narzuceniom Brukseli i stając się duchowym sercem chrześcijaństwa. A najbardziej zdumiewający fakt, powiązania między przepowiedniami a prezydenturą Andrzeja Dudy sięgają poza zwykły przypadek. dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku zginął Lech Kaczyński, a dokładnie tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery dni później Duda objął urząd prezydenta. Liczba tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok nie jest przypadkowa, tworzy nadprzyrodzony wzór, pokazujący rękę Boga działającą w historii Polski. Decyzje Dudy, w tym sprzeciw wobec kwot uchodźców czy obrona tradycyjnych wartości katolickich, realizują proroctwa i przygotowują grunt pod duchową przemianę, przewidzianą przez wielkich wizjonerów. Ale przepowiednie ostrzegają także o trudnych próbach, które jeszcze nadejdą. Wewnętrzne podziały, konflikty i presje demograficzne mogą wystawić naszą wiarę na najtrudniejszą próbę. Tajemnica liczby czterdzieści cztery łączy wydarzenia oddzielone wiekami. Rok Powstania Warszawskiego, dni między Smoleńskiem a zaprzysiężeniem Dudy, wszystkie tworzą mistyczny wzór wskazujący, że Polska została wybrana do wyjątkowej misji w czasach ostatecznych. Proroctwa spełniają się z niepokojącą precyzją, a znaki mnożą się w całym kraju. Andrzej Duda stoi w centrum tej przemiany nie przez przypadek polityczny, lecz z Bożego przeznaczenia. To, co obserwujemy, to nie tylko zmiany polityczne, lecz realizacja boskiego planu, który może przemienić naszą ojczyznę i całą Europę. Czy chcesz być świadkiem, jak starożytne proroctwa stają się rzeczywistością? Zapisz się na nasz kanał, aby nie przegapić żadnego nagrania i pozostań na bieżąco z nadprzyrodzonymi znakami oraz wizjami dotyczącymi Polski i całej Europy. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, czy Andrzej Duda rzeczywiście jest tym przepowiedzianym przywódcą. Niech nasze oczy i serca pozostaną otwarte, by zrozumieć majestat planu, który Bóg realizuje przez Polskę. Proroctwa się wypełniają. Bądźmy tego świadkami razem.